Johan Cruyff Arena, położony w Amsterdamie słynny obiekt piłkarski, już czeka na dzisiejsze zmagania. Witając się z Państwem, zapraszamy do wspólnego oglądania. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie, siedzący obok, Jacek Laskowski. Holandia zmierzy się z Niemcami.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Lubią zakładać wysoki pressing od razu po stracie piłki. Nie inaczej będzie zapewne i dzisiaj.
To doskonała taktyka, żeby nie dać drużynie przeciwnej pograć piłką, ale wymaga żelaznej dyscypliny taktycznej i żelaznych płuc od całego zespołu, zwłaszcza tych piłkarzy bardziej wysuniętych.
Dzisiaj mierzymy się na obiekcie, o którym można by długo opowiadać. Johan Cruyff Arena był swego czasu najnowocześniejszym stadionem świata, a na pewno pierwszym z rozsuwanym dachem.
Paradoksalnie ta budowa to udany powrót do idei wielofunkcyjności aren sportowych. Mecze piłkarskie nie są głównym i jedynym wydarzeniem. Często bowiem urozmaicają je wielkie koncerty muzyczne lub imprezy targowe. Niemniej najbardziej jednak cenimy, że pozostaje prawdziwą świątynią futbolu.
A tak oto prezentuje się jedenastka reprezentacji Niemiec na dzisiejszy mecz. Manuel Neuer w bramce. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi na środku obok Niklasa Süle. Dalej Joshua Kimmich oraz Leon Goretzka zagrają jako środkowi pomocnicy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik. Müller. Ale może teraz będzie szansa! Ależ to była parada bramkarska, proszę Państwa. Parada trochę dla fotoreporterów, bo sędzia sygnalizuje spalonego, ale o tym wiemy dopiero teraz.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Berghuis. Kehrer. Rüdiger. Thilo Kehrer. Niklas Süle. Błąd i strata. Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć. Broni Neuer, choć wielu, łącznie ze strzelcem, już widziało gola. Wrzuca w okolice 11 metra. Kehrer. Müller. Reus. Na co stać Niemców w tej akcji? Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Serge Gnabry. Cudowna piłka, spójrzmy. 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Oglądamy teraz powtórkę tego gola po cierpliwie budowanej koronkowej akcji. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Prowadzą zatem 1-0. Piłkę przyjmuje Depay. Tak się powinno stopować ataki rywala. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Ale jednak ta piłka była zagrana zbyt blisko bramkarza. Sędzia stosuje korzyść. Pozwala Niemcom kontynuować akcję. Takie podanie nie miało szansy dojść. Sędzia przyznał rzut wolny Niemcom. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Depay. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Jest! Bramka! Holandia! Znowu mamy remis na tablicy wyników.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a sam strzał był już formalnością. Z takiej odległości ciężko nie trafić.
Mamy wynik remisowy 1-1. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę. Mają okazję, by zaraz prowadzić. Co tu zrobił Neuer? Niesamowite! Sané. Przy piłce Gnabry. Decyduje się na strzał! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Niemcy tracą piłkę. Klaassen. Gini Wijnaldum. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. Antonio Rüdiger. Leon Goretzka. Süle. Widać cierpliwość w tym ataku. Co nagle to po diable. Pomarańczowi tracą piłkę. Arbiter bez wahania przyznał Niemcom rzut wolny po faulu. I teraz z dystansu. Próba. A faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Obija bramkę, ale piłka ciągle w grze.
Mogą teraz mówić o pechu. Właściwie wszystko w tej akcji poszło dobrze. Bramkarz pokonany, ale piłka uderzyła tylko w aluminium i ciągle jest remis.
Naciskają Holendrzy. Za chwilę może być groźnie. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Nie ma bramki, a niewiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Nie utrzymali teraz piłki.
Świetne, prostopadłe podanie. By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego.
No tak, żeby być arbitrem, trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Holandia, źle, rywale przejmują. I Depay! Gol! Ależ piękne nożyce! No, czapki z głów, tak strzelać, to trzeba umieć.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka, to nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
A zatem mamy wynik 2-1. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Gnabry. Reus. Marco Reus oddaje teraz piłkę. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Steven Berghuis. Ależ teraz przegląd pola. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Przerwał atak rywali. Denzel Dumfries. Był w trakcie tych 45 minut naprawdę dobry. Oby utrzymał tę dyspozycję i po przerwie.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w banku.
Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Hoffman. Reus. Gündogan. No i znowu są przy piłce. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Holandia rozpocznie wrzutem z autu. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Za chwilę możemy mieć centrę. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Ale może teraz będzie szansa! Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Memphis Depay. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Kimmich teraz z karą indywidualną.
Sędzia nie ma innego wyjścia.
No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach.
To podanie powinno znaleźć partnera. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Joshua Kimmich przy piłce. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny. Depay. Gini Wijnaldum. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Nie przeszła teraz piłka po dośrodkowaniu. Skutecznie ją zablokował. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Kibice wstrzymali oddech. Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Wznowi bramkarz. Kimmich. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Piłka pod nogami Müllera. No i po ataku zagrożenie minęło. Depay. Gini Wijnaldum. Steven Berghuis. Spalony! Zły moment podania. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. A teraz będzie dobra okazja. Ale wcinka! Cudownie to zrobił! Piękne trafienie, czapki z głów.
Widzimy powtórkę tego fantastycznego, naprawdę fantastycznego rozegrania. Rozmontowali rywali podaniami. Takie bramki można oglądać w nieskończoność. Mierzona i precyzyjna podcinka nie dała szans na obronę.
Na tablicy wyników 3-1. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Joshua Kimmich. Hoffmann. Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
Ależ teraz przegląd pola. Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Ależ teraz parada Neuera. Klasa! Myślałem, że tego nie sięgnie. Wrzuca w okolice 11 metra. I już nic z tego rożnego nie będzie. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Serge Gnabry był tam, gdzie być należało. Przejął piłkę. Świetnie go teraz wypuścił. No i nic z tego nie będzie. Doskonała piłka za obronę. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Jamal Musiala. Gnabry. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Zablokowany ten strzał. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Udana interwencja. Tu już było naprawdę groźnie. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa.